Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć o takiej rzeczy, zawsze tak zaczynam, jak widać. Dlaczego nie odpisuję na wszystkie komentarze? Po prostu, bo nie ma sensu. <laughs> I powiem Wam tak, może bardziej przeczytam Wam jeden bardzo znany fragment chyba dla większości chrześcijan, takich naprawdę już ze stażem, czy nawet bądź dopiero którzy początkują, tutaj są, znaczy są początkujący. 1 Tymoteusza, 6 rozdział, 20 werset. Tymoteuszu, Asia, Monika, Marta, Genowefa i inne tam oczywiście osoby, które są. Strzeż tego, co ci powierzono, unikaj pospolitej pustej mowy oraz sprzecznych stwierdzeń i rzekomej nauki, którą niektórzy przyjęli i odeszli od wiary. Zobaczcie, jakie są konsekwencje tego, że ktoś bez sensu kłóci się o coś, co i tak nie ma znaczenia. Przez to może odejść od wiary. Ja przestałam, jak mówiłam wcześniej już, sprzeczać się, to może duże słowo, ale kiedyś taka byłam bardzo zawzięta, że moje zdanie się liczyło najbardziej i koniec, nie było w ogóle innej opcji, że tak powiem. I do tej pory czasami to też tak może jest, ale ogólnie po prostu dopóki Bóg cię nie przekona, ja nie przekonuję do nikogo, do niczego. Oraz jeżeli Bóg cię nie przekona, to też ty nie zmienisz mojego zdania na jakiś tam przykład temat, typu pochwycenie. No nie zmienisz tego, bo nie ma, ja tak wierzę i tak widzę w Biblii i tak tego się trzymam, tak? Tak jak ktoś mówi, przekonaniu ma, że będzie jadł mięso, no i sobie to mięso je, czyli na przykład ja mięso jem, a niektórzy mięsa nie jedzą. No i jak przekonasz go, żeby nie jadł, albo żeby jadł mięso? No nie da się. I wiem, że to jest pusta mowa, która i tak do niczego nic nie przyniesie. Więc jak może zauważyliście, <laughs> niektórzy tu piszą jakieś komentarze, chociaż ja tam naprawdę w ogóle się tym w ogóle nie przejmuję, jakimiś tam komentarzami typu jesteś taka i taka albo coś tam. W ogóle uwierzcie mi, jestem całkiem, ja idę, naprawdę chcę iść i idę, uważam, duchowo, więc tam to w ogóle mnie nie dotyka. Bynajmniej zwłaszcza od obcych ludzi, którzy tu właśnie piszą, tak jak niektórzy może z Was mnie oglądają, a piszą albo coś tam takiego, nie wiem, chcą napisać. Ja takie osoby od razu, słuchajcie, po prostu blokuję <clears throat> i w ogóle tym się nie przejmuję po prostu, bo dlatego, że nie ma sensu, nie będziemy o tym rozmawiać, dopóki ta osoba, że tak powiem, nie zmądrzeje, jeżeli chodzi oczywiście o wyzywanie drugiej osoby i obliżanie. Ale wiem też, że jeżeli ty masz inne zdanie i ja mam inne zdanie, ja szanuję twoje, ty szanuj moje. W sensie takim, że Fundamenty wiary są podstawą, tak? Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Nie ma nikogokolwiek w ogóle innego. Wierzymy w Jezusa, który umarł za nasze grzechy i tak dalej, i tak dalej. Więc nie będziemy tutaj bez sensu kłócić się o sprawy typu na przykład właśnie, czy jesz mięso, czy mięsa nie jesz, czy jakieś tam dodatkowo inne rzeczy. Także myślę sobie, że po prostu tracisz tylko swój czas, bo ja jak komentarze takie widzę, to nawet czasami nie odpisuję, czasami coś odpiszę, a jak odpiszę, to później i tak nie widzę komentarzy kolejnych, ponieważ tak tutaj YouTube robi, że nie widać tych komentarzy w późniejszym czasie, więc nawet nie mam możliwości odpisać, a ktoś po prostu potem napisze, że to ty tak, to ty tego nie wiesz, albo coś tam. Słuchajcie, ja dużo rzeczy wiem, a dużo rzeczy tak samo rzeczy też nie wiem, więc nie jestem Bogiem, by na wszystko dać odpowiedź. Jak ktoś coś mnie pyta o coś, najpierw powinieneś zapytać Pana Boga, nie mnie, bo ja jestem tylko człowiekiem, mogę mylić się, powiedzieć coś nie tak, w sensie, że powiem ci coś, a potem ty powiesz, ona powiedziała mi tak przecież. No nie, no sorry, masz to badać, a nie, że mi wierzysz we wszystko. Potem mamy właśnie tu Pismo Święte, by każdy z nas te Pismo Święte czytał i rozważał. <coughs> Więc zachęcam do czytania po prostu Słowa Bożego i żebyście wiedzieli, dlaczego czasami odpisuję, a czasami po prostu na to też nie mam czasu. Jak ktoś napisze jakiś fajny komentarz czy coś, amen, tutaj nie piszę po to, żeby to było dla mnie chwała, to jest chwała dla Pana Boga, dla Jezusa. I przed tym nagraniem, słuchajcie, tutaj akurat coś takiego ciekawego wydarzyło, to to, że patrzę, mój kot wszedł na, jakby opóźnienie było tego filmiku po to, żeby właśnie może w swoim czasie nawet on miał wejść, bo tutaj kot mój przyszedł do domu, no i patrzę i krew gdzieś jest, po prostu krew. I patrzę, on sobie rozciął kawałek trochę łapki ogólnie i musiałam iść najpierw go, wiadomo, zająć się najpierw nim, by dopiero cośkolwiek nagrać, więc czasami to też pokazuje mi przykład taki, że po pierwsze, opóźnienie filmiku może być, bo Bóg wie, w jakim czasie co ma być i w ogóle wszystko zaplanował. Po drugie, pamiętajcie, że nawet gdyby była opcja do wyboru, czy idziesz do kościoła, czy masz pomóc bezdomnemu, czy coś tam komukolwiek, pamiętajcie, że zawsze, jeżeli Jezusa masz w sercu tego samego, jeżeli Jezusa masz w sercu cały czas, to <clears throat> czy pójdziesz do kościoła, czy do kościoła nie pójdziesz w tym momencie, to jest ważniejsze teraz w momencie pomóc po prostu temu człowiekowi, bo on potrzebuje i umiera. No to jak logiczne, że nie wiem, ktoś umiera przed twoimi oczami, a ty będziesz do kościoła szedł i będziesz się modlił, tak? A Bóg właśnie akurat w tym momencie wysłał ciebie, żebyś mu pomógł w tym momencie, bo on potrzebuje twojej pomocy, żeby właśnie po prostu iść, gdzieś tam pojechać, załóżmy do szpitala pojechać, tak? Także takie moje tutaj przemyślenia, stwierdzenia, które właśnie tu miałam nagrać Co mnie dotknęło właśnie wczoraj, więc myślę, że to też jest tutaj dla Was ważne, może komuś. Tutaj często mi mówicie, że tak to było dzisiaj do mnie słowo, tak to było to. Normalnie o tym myślałam też i ja dziękuję za takie słowa, komentarze, bo one są dla mnie bardzo też ważne. Bo czasami Wam powiem tak, mówię, mówię, mówię i nie wiem, czy to tylko ze mnie, czy to po prostu tak sobie tylko mówię, ale też wiem, że Bóg mimo wszystko przygotowuje i mówi tam, no nawet czasami jak tego nie czujemy pewne rzeczy, by po prostu je powiedzieć, ponieważ to jest bardzo ważne po prostu, by to powiedzieć innym. Także ja się z tego mega, mega cieszę, no i po prostu wierzę w to bardzo, że to, co Wam powiedziałam teraz, Was zmotywuje i nagrywam dalej kolejny filmik, ponieważ tu mam do nagrania kolejną rzecz. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Mogłabym mówić, słuchajcie, dużo, bo ja bardzo dużo lubię mówić i w ogóle, ale chcę mówić tylko takie, które tak, wiecie, Bóg w tym momencie mnie dotyka, co mówi, to mi pokazuje. Także to jest na ten moment, dlaczego akurat nie odpisuję na wszystkie komentarze. Po prostu, bo mam też życie nawet. To jest też kolejny jakiś taki inny argument, że mam męża, dom, dzieci, więc no tutaj trzeba też jakoś z nimi współpracować i nie tylko przy telefonach siedzieć, prawda? Więc no. No i też oczywiście najbardziej przy Słowie Bożym, przy modlitwie, przy Jezusie, z Nim relacje mieć i pytać się o różne rzeczy. No, także tyle. <laughs> Do usłyszenia.